Witajcie widzowie w kolejnym odcinku z serii Jurek i Czerwony Ogórek. Dzisiaj będziemy robili recenzję popularnego sklepu o nazwie Żabka. Dobrze, wchodzimy zatem do naszej żabki. Widać tutaj, no proszę bardzo, produkty już nam lecą na łeb. Chodź, ogórek. Produkty nam lecą na łeb, drzwi się rozwaliły, matko jedyna. Co za beznadziejna konstrukcja. Dobrze, co my tu mamy? Kukurydzę, dynię, która została rozbita, jabłko, rozbitego melona, kokomelona, taka rzecz do ćwiczeń, prezent świąteczny i bałwan, ale na pewno bałwana nie będziemy kupywać, bo no już mamy tutaj takiego bałwana. Ty też jesteś bałwan. Cicho tam. Dobra, widzimy tutaj tragiczny stan kasy. Zobaczmy, jaka ta kasa jest brudna. W ogóle uświniona od tego 97 tu nie było. No, sprzątane. Gdzie jest obsługa? Tam piją chyba alkohol. Ej, klienci przyszli. Ty, a to nie jest sanepid? No, mam nadzieję, że nie. Ty idź tam sprawdź. Praktykant zawsze ma najtrudniej. O. O. Dzień dobry, co państwo by chcieli kupić? Dzień dobry, my byśmy chcieli kupić jabłko. Zamknij, znaczy, my chcielibyśmy kupić kukurydzę. No to proszę sobie wziąć. A przepraszam, ja to robot jestem, żebym se produkty brał? No, jakby tutaj nie podaje kasjer produktów. A przepraszam bardzo, co jest za traktowanie? Ja panu wystawię opinię. Proszę nie dotykać kasy, bo i tak już jest brudna. Dobra. Bierzemy tę kukurydzę. No, proszę bardzo. I co tu się stało? Jakiej wy macie jakości produkty, że ja dosłownie dotknąłem tą kukurydzą kasy i już się rozbiła. Nie wiem, czy było nie rzucać. Przepraszam, czy pan mi tu pyskuje? Zaraz ja wezwę policję. I tak to lepsze niż sanepid.
Dzień dobry, główny inspektorat sanitarny. Przyszliśmy tutaj na kontrolę, matko jedyna, jaką wy macie w tej żabce brudną podłogę. Kto tutaj pracuje? Tamten kasjer. Dobrze, proszę się przesunąć. Proszę pana, czemu tu jest tak brudno? Ej, sanepid przyszedł. Matko jedyna. Ej, on tu zemdlał. No pięknie.